Chodźcie ze mną zagrać w koszykówkę. O, co to ma być? Pies pogryzł piłkę do koszykówki. Co? To też on pogryzł. No i oczywiście, odkąd w domu jest pies, wszystko jest pogryzione. Hej, jesteście u góry? A proszę.
Ops.
Zaraz do ciebie przyjdę. Co ty tam zrobiłeś?
Nie wiem, wszystko było dobrze.
<laughs> Tak, muszę wam coś tutaj pokazać. Do wyrzucenia jest piłka i moje ulubione buty. Tato, on naprawdę nie chciał.
Tak, on po prostu tęskni za swoimi właścicielami.
Mhm. I co to jest? Tak, a tak się właśnie zawsze mówi. To psy wszystko psują.